I wszystko jest dobra, zaczynam szybko. Proszę ten preset, proszę no. Proszę, jak będzie, to ja to przechodzę, nie? No. Dobra, jest ten preset, jest ten preset, jest tu książka, dobra, mamy, mamy, dobra, jest, jest, jest. E, chwilę sobie poczekam, aż Granny się zrespi, dobra. Mamy ten preset, jest dobrze. Nie wiem, czy ona to słyszała. Słyszała, dobra. Dobra. Lecimy sobie tu, tu. Tutaj dajemy to. O Jezu! Akurat na mnie wyszła, nie? Ale tak się przestraszyłem. Nagle, nagle na mnie wyszła, nie? Och. Nigdy tak się chyba jeszcze nie przestraszyłem w Granny. Znaczy nie, pewnie się przestraszyłem, jak byłem mały, ale... I teraz sobie tracę czas, bo... No, szybko, szybko. Teraz tracę czas, bo nie mogę... No tu idzie za mną? Bo nie mogę tam przejść. Dobra. Nie, nie pamiętam tego preseta na pamięć. Tu tylko Teddy. Dobra. Mm. Mamy zębatkę. Ona chyba nie będzie nawet potrzebna. E, dobra. Ale teraz odwaliłem. Bo Granny tutaj przyjdzie. Dobra, ja się dam zabić, bo ja stamtąd bym nie miał wyjścia, nie? Co ja robię? Dobra. Po prostu polecę od razu na dół, zlutować wszystko i... No i dobra. Lepiej by było, jakbym znał tego preseta na pamięć, ale go nie znam na pamięć. Ojej. Jest najłatwiejszy, ale go nie znam na pamięć, więc... Dobra. Teraz trzeba się schować tutaj, bo jeśli bym się znowu schował za drzwiami, to ona by tam mnie zabiła, bo by, bo by wiedziała, że ja przed tam byłem i no. Idzie?
Co ona robi? No naprawdę, ona jest jakaś dziwna. Stwierdziła sobie, że to otworzy i sobie pójdzie, nie? Ona otworzyła drzwi na podwórko, co ona odwala? <laughs> What the fuck, no. Nareszcie. Ej, dobra, już wiem, gdzie była jedna potrzebna rzecz. O tu. Dobra, jest, dobra, czyli to jest ten seed. No w sumie jakby był inny, to dziwne. Mm, dobra, to ja sobie ją zagruję na podwórku i po prostu tutaj przejdę. Dobra, zagrywałem ją na podwórku. I... Dobra, mamy tutaj ten patyk. Go sobie tutaj wrzucę. Wezmę sobie pepper spray. Tylko teraz pamiętajmy, że ona dalej jest w grze. Tylko że nie widzi, ale jest dalej w grze. Dobra, niech ona tutaj przyjdzie. Dobra. Mhm. Ja sobie zejdę na sam dół do garażu i dam ją do sauny. Babcia w saunie. No, na pewno w saunie. Nie wiem, czy ją tam zagra właśnie. Po prostu poczekam, aż tutaj przyjdzie.
Pójdę sobie po ten spray i... Nie wiem, gdzie był ten spray. Wywaliłem go tam. Mhm. Super jestem. A i co tutaj ten patyk wyrzuciłem? Dobra, no to dobrze. To dobrze. O Jezu, za blisko trochę. Ale ona mnie nie może widzieć dalej. Yy, dobra. Idę po ten, ten. Ten. O, aż na jedną minutę? Tak długo na normalu? No to ja mam chill, dobra. E, bierzemy sobie ten spider key. Em, schodzimy sobie tu. <clears throat> Idę otworzyć to przejście do babci pająk. Wezmę sobie przy okazji to. Tu sobie tylko otworzę przejście. Tu nic nie ma, naprawdę? Trochę syf. <laughs> Gdybym tam skoczył. A part of shotgun nie potrzebuję. Akurat tutaj musiała iść, nie? Akurat. Nic nie widać tutaj. <laughs> No, naprawdę na tej wersji P C, jak się lata z tą latarką, to nic nie widać. Jest tak ciemno.
Gdzie ja poszedłem? Aha. Jak się znowu zatrzy... Dobra. What the fuck? Dobra, tu. Pierwszej. Demonie. Dobra. I teraz było coś takiego, bo ja nie wiem, który numerek, nie? I jak że się kucnie, to ci nie uderzy. Dobra, nice. A jednak nie, bo była jedynka. Ale nie uderzy special key. Może to sobie rzucę tu. Ale tak jakoś tak, tak normalniej. O. I wezmę sobie special key. Ciekawe, czy ona dalej mnie tu widzi, nie? Ej, ale to dobrze, że ona to może przejść, bo teraz ja sobie mogę uciec. Nice. A żeby tutaj babcia przyszła. O. Witam. I teraz mam minutę na pójście na samą górę, da, danie jedzenia dla pająka. Znaczy nie wiem, czy tutaj się opłaca w ogóle dawać. Nie pamiętam tego seeda naprawdę. A nie, w sumie to ja nawet nie mam... E, nie mam... Nie mam młotka. Nie wiem, gdzie jest młotek na tym seedzie. O, dwie rzeczy? Naraz? Tylko obok siebie. Gdzie jeszcze może coś być? Nie wiem, czy jedzenie dla kruka się opłaca dawać. Trochę lipa.
Tu coś powinno... Nie ma. No, słabo. Ale to nie jest potrzebne nawet. A, już wiem, dobra. Jest jedna rzecz potrzebna. Mm, coś tutaj jest. Tak, jest karki. E, też będzie chyba potrzebny. E, ale wiem, że tam w samochodzie e, jest ten do zbrojowni klucz, więc będę mógł zabijać babkę i też iść do pająka przy okazji. Co tu mamy? Dobra, tu jest młotek, jest dobrze. A tu mamy... Nie mamy? Ej, myślałem, że to będzie klucz do zbrojowni. Nie ma. Nawet nie wiem, czy babcia już jest. Dobra, jest na szczęście. A, dobra. I teraz szybko. Mam minutę, no to w sumie to chill. Dobra, na samą górę w minutę. To jest też normal, pamiętajmy. Mm, dobra. Tutaj trzeba zniszczyć kamerę. No, tutaj potrzebowalibyśmy... E, to zapewne jest u pająka, nie? Nawet nie wiem, gdzie jest Granny. E, chain cutter, dobra. To dobrze. A wręcz bardzo. A to chain cutterami możemy? Możemy. Dobra, to chain cutter sobie zrzu- zrzucę na dół. Dobra, i wezmę to. Ej, chyba mamy ending zrobiony. Ciekawe, czy tu przyjdzie babcia. Przyjdź, proszę. Dobra, idzie. O! Przewróciłem się, ale to nic.
Gdzie są te chain cutter? Tu, dobra. Ja sobie idę tu. I dobra, mamy zrobiony ending. Przeszedłem już Granny. Tylko teraz będzie trzeba iść tam na dół do tej babci pająk. I będzie chyba zrobiony ending. Dobra, mamy już chyba zro... Przeszedłem już chyba Granny, tak no. Chyba tak. Trochę mi to zajęło, bo nie znam na pamięć tego seeda. Ale przynajmniej jest, nie? Uff, dobra, nie, jednak sobie zejdźmy tutaj i trzeba wrzucić to. Dobra, nice. Znaczy, nice. <laughs> E, dobra. E, I teraz jeszcze to i ja mogę schodzić, tak? Dobra, przeszedłem Granny już. To drugie to. Pyk. Nie wiem, gdzie ona była, ale ważne, że przeszedłem. Wooden stick. I teraz jeszcze the cutting pliers, tak? Tak, dobra. No i przeszedłem. Znaczy chain cutter, sorry. Ajajaj. Jakby tak teraz pójść drugą stroną? Ona wie, ona wie. Ale nie, dobra, to dobrze, że ona wie, bo teraz mogę zrobić coś takiego, że no, chodź, chodź. Ja się wracam po teraz do chain cutter i to przechodzę, nie? Chyba. Tak, dobra. Jest! Wrzućmy sobie cutting pliers w ścianę. No i przeszedłem. Czy było trudno? Zrobiłbym to w pierwszym dniu, tylko musiałem w drugim, bo jakbym tego nie... Yy, nie przeszedłem. Musiałem zrobić, żeby mnie zabiła, bo nie, mo nie mógłbym uciec, dlatego musiałem to zrobić w drugim dniu, ale można założyć, że zrobiłem to w pierwszym. Udało się. Nie było zbyt trudno. Yy, no.